Elo, elo, cześć Szymks i w dzisiejszym odcinku popatrzymy sobie na różne podróbki Minecrafta. Wiele z nich kiedyś grałem. Jestem bardzo ciekawy, czy są jakieś nowe podróbki. Od dawna nie grałem w żadne gry na stronach internetowych, a szczególnie nie w podróbki Minecrafta. To przechodzimy do filmu. Zaskakująco, ta gra jest całkiem dobra. Po włączeniu gry pojawia się menu, w którym można wybrać sobie nick oraz skin jakiegoś youtubera. Ja wybrałem Mambo Jumbo, ale jest tam dużo innych skinów. Kliknąłem przycisk graj. Po zespawnowaniu się na ekranie pokazuje się książka z instrukcjami, jak grać, między innymi jak otworzyć ekwipunek. Są nawet komendy, co mnie bardzo zaskoczyło, ale o tym za chwilę. Byłem w wielkiej nicości. Nie wiem, czy tak miało być. Chyba teren się generował. Po chwili teren zaczął się pojawiać. Chyba był restart serwera, bo wszyscy gracze byli w tym samym miejscu, w jakiejś dziwnej budowli. Nie wiem, czy zbudowanej przez graczy, czy to po prostu tak wygląda spawn. W grze Trove też na spawnie była taka podobna budowla. Od razu wyczułem niebezpieczeństwo, bo w grach I O nigdy nic nie wiadomo. Było tam pełno ludzi z diamentowymi zbrojami. Zacząłem biec przed siebie, nigdzie nie patrząc. I dopiero zacząłem grać w tą grę, a już prawie się spaliłem w lawie. Łącznie wpadłem do lawy dwa razy w pierwszą minutę grania. Próbowałem jeść jabłka, a i właśnie, z jakiegoś powodu od razu po zespawnowaniu się miałem w ekwipunku motykę, siekierę, crafting table oraz szesnaście jabłek. Nawet nie wiem, skąd to wszystko się wzięło, ale wracając do tematu, próbowałem zjeść te jabłka, a bardziej wciskałem wszystkie przyciski, jakie się da. Ledwo przeżyłem z trzema serduszkami, uspokoiłem się. Nadal próbowałem jeść te jabłka, co mi w ogóle nie wychodziło, bo miałem pełny pasek jedzenia, ale i tak próbowałem. W końcu postanowiłem poszukać jakiegoś drewna. Znalazłem drzewo i podjąłem próbę, aby je ściąć, ale liście mi zasłoniły ekran.
Więc wreszcie ogarnąłem chociaż trochę sterowanie i jakoś udało mi się ściąć to drzewo. Nie było to łatwe, ale trochę spokoju i się udało. Nawet użyłem poprawnego narzędzia, czyli siekiery, oraz pomyliłem dirt z drewnem i zainicjowałem destrukcję dirtu za pomocą siekiery. I teraz w najbardziej nieoczekiwanym momencie przydadzą się komendy. Z jakiegoś powodu, aby otworzyć okno craftingu, trzeba wpisać na czacie ukośnik craft. Musiałem sprawdzić to w książce, bo bym się w życiu nie domyślił. A na serio, czemu nie ma tego po prostu w ekwipunku? Kto to wymyślił i czemu? Stworzyłem kilof oraz kolejną siekierę i poszłem na wyprawę w poszukiwaniu kamienia. Ale zamiast kamienia znalazłem owcę, więc podbiegłem do niej i zacząłem ją walić siekierą. I wtedy przyszedł creeper i wybuchł mi przed nosem. Przeżyłem na sześciu serduszkach. Popatrzyłem na dziurę zrobioną przez creepera i zobaczyłem, że wybuch zabił owcę. Mój głód trochę spadł, więc zacząłem jeść jabłka. I wtedy moja gra się skraszowała. Włączyłem ją na nowo i sprawdziłem, czy mój postęp się zapisał, ale mojego postępu widocznie nie było. Dopiero odpaliłem tą grę, a już widzę dwie reklamy na ekranie. Wszystko w tej grze jest takie dziwne. Niby dobrze, ale źle. To pole widzenia. Kto na to popatrzył i myślał, że to dobrze wygląda. I to jest straszne. Nikt tak nie gra. A może ktoś. Jeśli ty grasz na takim polu widzenia, to napisz w komentarzu. Naprawdę wątpię, że ktoś tak gra, ale może się ktoś znajdzie. Kto wie. Tekstury kwiatów w tej grze wyglądają nawet ładnie oraz tekstura tego pszenicopodobnego czegoś, ale bloki trawy za to mają najgorszą teksturę na całym świecie. I właśnie dostrzegłem, że tekstura ziemi, trawy oraz kamienia to jest ta sama tekstura, tylko przekolorowana. To najgorsze, blok trawy ma trawę ze wszystkich stron, a nie tylko z góry i to wygląda tragicznie. Wiem, że w niektórych teksturpakach jest coś takiego, ale jak dla mnie to wygląda dziadowo.
Woda w ogóle nie ma żadnej fizyki. Po prostu sobie lewituje, tak o. Można także rozwalić bedrock. To jest bardzo zastanawiające. Ogólnie ta gra ma jeszcze palmy, które w ogóle nie pasują do gry oraz jakieś dziwne, lewitujące, kolorowe klocki. To mają być chmury czy co? Tu przerwijmy film na chwilę. Jeśli film Ci się podoba, to daj łapkę w górę, aby mnie zmotywować do nagrywania kolejnych odcinków. A jeśli nie chcesz przegapić żadnego nowego filmu, to zasubskrybuj i zadzwoń z dzwoneczkiem. Jest napisane, że jest zrobione przez Mojang i chyba faktycznie jest. W skrócie Minecraft Classic to Minecraft Classic, no stara wersja Minecrafta. Zbudowałem domek, ale się nie udało. Próbowałem zrobić okna, ale w tej wersji nie ma szkła, więc po prostu się poddałem i zbudowałem to coś. Menu wygląda całkiem dobrze, tylko czcionka, w której jest napisany napis Worldcraft, nie bardzo mi się podoba. Oraz przyciski, które nie są na środku ekranu, ale poza tym całkiem dobrze. Nie ma przynajmniej dwóch reklam od razu, jak w Mineblock. Od razu po zespawnowaniu się mam dwa wiaderka wody, które nawet nie działają. Z ziemi wypadają jakieś dziwne kryształy, które chyba służą jako exp, ale nie jestem pewien. Nie ma żadnych drzew. Z tego co widzę, biomy się zmieniają, a bardziej kolor trawy, bo generator mapy po prostu generuje wieczną polanę. Znalazłem jakąś lodową krainę, ale był ten sam generator. Zero drzew. Skakanie jest bardzo dziwne. Skacze się na dwa bloki zamiast na jeden, albo bardziej tak coś około jeden i pół bloku. Na tej lodowej krainie nic nie ma. Z ziemi nie wypadają już kryształy.
Jest jeszcze skrzynka, której oczywiście nie da się otworzyć. W skrócie grafika jest bardzo dobra. Gdyby jeszcze trochę na tym popracować, byłaby to fajna gra, ale w tym momencie w ogóle nie ma gameplayu. I czemu jest pasek życia, jak nie można nawet umrzeć? Ta gra jest super niedokończona. Nawet nie wiem, czy ta gra to sequel do Worldcraft, czy do jeszcze innej gry, bo poprzednia gra nazywała się Worldcraft a z S, a ta gra nazywa się Worldcraft bez S. A może w ogóle nie ma pierwszej części? Menu jest screenshot z prawdziwego Minecrafta, bo to na pewno nie jest z tej gry. Załadowało mnie do gry i słońce jest pięciokątne. Jest noc, a słońce świeci. Okej, dziwne. Spadłem prosto na drzewo. Przynajmniej drzewa są w tej grze już lepiej niż poprzednia gra, gdzie nie było niczego, a tu już są drzewa. Od razu po wylądowaniu ściąłem swoje pierwsze drzewo. Chyba najszybsze ścięcie drzewa, jakie zrobiłem od dwóch lat. Widać, że od ostatniej gry miałem niedobór drzew. Tak w ogóle ta gra ma najbardziej typową muzykę na świecie. Jak zwykle woda nie ma żadnej fizyki. Można stawiać ogień pod wodą i normalnie się pali. I oczywiście mój ulubiony blok świecąca dynia. Czasami nawet brak fizyki wody wychodzi na lepsze, bo można robić takie w cudzysłowie bąbelki powietrza. Nic one nie robią, ale fajnie wyglądają. Na szczęście nie można umrzeć z braku powietrza w tej grze. W ogóle nie można umrzeć. Tekstura piasku jest bardzo ładna w porównaniu do reszty tekstur. Po chwili szukania znalazłem dziwne szare drzewo, martwe czy coś. Zauważyłem błąd. Ktoś zamiast na blok trawy dał na skrzynkę teksturę trawy i teraz wszystkie bloki trawy wyglądają jak dziadostwo. Jest jeszcze kilka bloków typu szkło, pryzmaryn lub kaktus. Gratulacje za zrobienie przynajmniej szkła przeźroczystego. T N T nie działa, próbowałem odpalić ogniem nawet. A generator terenu jest całkiem dobry.
Kopałem się w dół i myślałem, że znalazłem nowy blok, a to się znowu zbugowały tekstury. Przy generacji świata pokazuje się jakaś mapa. Grafika jest super i tak samo jak przy Worldcraft, gdyby trochę popracować nad gameplayem, mogłaby być to super gra. Na serio, screenshoty z Minecrafta, które reklamują tą grę, są brzydsze niż faktyczna gra. Oświetlenie jest najlepsze. W życiu nie widziałem lepszego oświetlenia. Ta gra jest piękna. Gdyby tylko miała jakiś gameplay, byłoby fantastycznie. Ogólnie jest to poprzednia gra, tylko na tekstur packu i shaderach. Nawet menu wybierania bloków wygląda tak samo. T N T znowu nie działa. Tylko teraz jest kilka nowych bloków i pierwszym z nich jest jakiś ogień, obiekt. W skrócie są to cząsteczki ognia. I nadal T N T nie chce wybuchać. Tekstura trawy została naprawiona oraz jest nowa rzecz. Potwór. Nie wiem, co to w ogóle jest. Jakaś tańcząca kulka z wielkimi oczami. Drzwi działają. Sukces. Nie można wypaść poza mapę. To już wszystkie gry, które mam przygotowane. Jeśli chcesz część drugą, to daj łapkę w górę oraz zasubskrybuj z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Jeśli będzie jakoś może pięć łapek w górę, to zrobię część drugą. To by było na tyle. Elo, cześć. Pa, pa.